No przede wszystkim chciałbym pogratulować gospodarzom, bo wygrali, w mojej ocenie wygrali zasłużenie. Myśmy ten mecz przegrali w szatni. Już widziałem na rozgrzewce <clears throat> ten marazm panujący w zespole. W to iż po dwóch dobrych meczach, po 6 punktach, co niektórym się wydawało, że ten mecz sam się po prostu wygra. No i dostajemy szybko bramkę, a tak naprawdę do 15 minuty powinniśmy byli przegrywać 3-0, bo Stężyca sobie stworzyła dwie kolejne sytuacje, których nie wykorzystała. Potem też uważam, że też niepotrzebna ta czerwona kartka. Myślę, że też nie do końca słuszna dla Stężycy, ponieważ sędzia w ogóle dzisiaj nie panował nad zawodami w jedną lub w drugą stronę, popełniał mnóstwo błędów. No i tak naprawdę dopiero potem inaczej. 20 minut to jest za mało, żeby wygrać mecz. Trzeba grać pełne 90 minut i myślę, że to jest całe podsumowanie.